Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym projektem denko. Znowu mam pełen koszyk produktów, także jeśli jesteście ciekawi, co ostatnio zużyłam, to zapraszam Was do oglądania. I zaczniemy może standardowo od tego, co mam tutaj już na wierzchu, bo część też mi się nie zmieściło. I zacznę od balsamu do ciała. Jest to balsam do ciała z Evre Ocean Velvet. Jest to balsam do ciała do skóry, aksamitnie wygładzający balsam do ciała do skóry szorstkiej, pozbawionej witalności. Na wstępie powiem Wam, że ma zapach taki bardzo delikatny, taki bym powiedziała kremowy. Nie jestem dobra w opisywaniu zapachów, ale jest to taki delikatny, przyjemny zapach, który mi bardzo osobiście odpowiadał. Ja ten balsam kupiłam kiedyś na Cocolicie na jakiejś promocji. No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie się u mnie sprawdzał, bardzo go lubiłam. On naprawdę fajnie tą skórę wygładzał, dobrze ją nawilżał. Ona po użyciu tego balsamu była naprawdę taka fajna, przyjemna w dotyku. Także ja Wam gorąco polecam ten balsam. Jeśli go też znajdziecie na jakiejś promocji, to skuście się na niego, bo jest naprawdę super. Kolejny produkt do pielęgnacji to mam z Avonu. Jest to Avon Skin So Soft. Jest to żel do golenia. To jest nawilżająco wygładzający żel do golenia. Ja go używam do golenia nóg i u mnie się on super sprawdza, także ja cały czas jak zamawiam coś z Avonu, to właśnie kupuję sobie tego typu żel i mi to w zupełności wystarcza. Zużyłam też sól do kąpieli z Biedronki o zapachu lawendy. Powiem Wam, że ten zapach jest taki dosyć perfumowany, ale mi ten zapach bardzo się podobał. I lubię używać właśnie te sole do kąpieli z Biedronki. Także jak ja mam kupywać jakąś sól, to właśnie sięgam po te z Biedronki, bo są po prostu spoko. Kolejny produkt, który mam Wam do pokazania, jest to Eveline. Eveline płyn micelarny, odświeżająco łagodzący. Każdy rodzaj skóry, również wrażliwa. Jest to ten sam, jakby ta sama seria, którą ja używam, bo ja używam tej niebieskiej. Natomiast tą zieloną wzięłam, bo nie wiem, tamtego chyba nie było, czy coś i mówię, spróbuję ten. Powiem Wam, że ten też jest w porządku, natomiast bardziej jednak lubię ten niebieski. Mam jeszcze jedną wersję, bo to chyba były w dwupaku właśnie, była na nie promocja. Mam jeszcze drugą właśnie tą zieloną, natomiast później będę kupowała tą niebieską, bo ta niebieska jednak u mnie się lepiej sprawdzała. Ta mam wrażenie, że trochę wysusza mi okolice wokół oczu.
Ale ogólnie sam produkt sam w sobie jest w porządku. Jeśli nie macie jakichś mocno wrażliwych oczu, to też możecie sięgnąć po ten. Kolejne jest to maska do włosów z ekstraktem z czerwonej borówki. Powiem Wam, że ten zapach jest przepiękny. To jest Avon Planet Spa. To jest taki słodki, owocowy zapach. Jeszcze tutaj trochę czuć. Powiem Wam, że naprawdę uwielbiam ten zapach. To jest chyba najfajniejszy zapach z Planet Spa z Avonu, jaki w ostatnim czasie miałam. Bo używałam różnych, ale ten zapach ostatnio najbardziej mi się po prostu podobał i najchętniej mi się go używało. A co do samej maski, to powiem Wam, że czy taki super efekt był, może takie wow, to nie. Natomiast była w porządku. Robiła coś z włosami, to nie tak, że nic nie robiła z włosami. Owszem, robiła, te włosy były takie przyjemniejsze w dotyku, one się tak fajnie błyszczały. Także ogólnie ta maska jest w porządku, ale mówię, no nie robię jakiegoś specjalnego efektu. Jeśli chcecie tą maskę, chcielibyście do włosów mocno zniszczonych, żeby ona Wam je bardzo odżywiła i tak dalej, to nie jest maska dla Was. Ale jeśli po prostu nie macie mocno zniszczonych włosów, a chcecie używać jakiejś maski, aby te włosy się nie zniszczyły, żeby w jakiś sposób maska je pielęgnowała, to ta maska jak najbardziej na tak. Następnie mam Wam do pokazania szampon Head and Shoulders i jest to Refreshing Tea Tree. I to jest już chyba ostatnie opakowanie, które zużyłam, ponieważ no nie wrócę na chwilę obecną, nie mam zamiaru wrócić do tego szamponu, ponieważ od pewnego czasu on przestał działać na moich włosach, wręcz szkodził mojej skórze włosów, skórze głowy, niżeli pomagał. Także ja zmieniłam zupełnie pielęgnację włosów i obecnie nie używam tego szamponu. No i jest mi z tym dobrze, ale przez kilka lat on się u mnie super sprawdzał, więc nie mogę powiedzieć, że go nie polecam, tylko po prostu ja zmieniłam w tym momencie pielęgnację, bo on już jakby moje włosy, moja skóra się uodporniła na ten szampon i kompletnie nie działa w żaden sposób. Wręcz, tak jak powiedziałam, szkodzi moim włosom, także tak w sumie to nie wiem i nie polecam i nie mówię, że to jest bubel. Tak teraz w tym momencie ja nie będę go więcej używać na chwilę obecną. Ups. Kolejny krem Kolejny produkt do pielęgnacji jest to żel pod prysznic z olejkiem migdałowym z Nivea. Piękny zapach. Uwielbiam tego typu zapachy. To jest taki typowy zapach kremu Nivea. Powiem Wam, że tego typu żele pod prysznic w porównaniu na przykład z Avonem widzę dużą różnicę w stosowaniu tego typu żeli, ponieważ te pielęgnują skórę, one jej dodatkowo nie wysuszają. Ja po wyjściu spod prysznica mogę się nie posmarować balsamem i nie będę czuła od razu takiego dyskomfortu. Natomiast po użyciu na przykład balsamów, po użyciu żeli czy płynów do kąpieli z Avonu, ta skóra jest od razu po kąpieli, ja mam skórę ściągniętą i muszę od razu użyć balsamu. Także widać jakby dużą różnicę w porównaniu z tego typu produktami. Także ja, jeśli chodzi o ten produkt, Wam polecam. Naprawdę uwielbiam tego typu zapachy. Jest to naprawdę bardzo dobry produkt. Następnie przejdziemy do kolejnego produktu z serii tej z borówką, czerwoną borówką z Avonu. Jest to mus do ciała. Również mus pięknie pachnie, natomiast ten mus nie jest do końca wydajny. On ma dziwną konsystencję, strasznie bieli skórę, trudno się rozprowadza. Fakt faktem, że ta skóra po użyciu jego, jak to już się wszystko wchłonie i tak dalej, i tak dalej, to jest nawilżona i czuć, że on ją pielęgnuje, w jakiś sposób tam nawilża. Natomiast sam produkt w sobie jest słaby, bo tak jak mówię, nie jest do końca wydajny, bo trzeba go dużo użyć. Jak się go smaruje, to trzeba naprawdę rozsmarowywać to 5 minut, żeby to się rozsmarowało. To jest strasznie białe i to dziwnie wygląda. Trzeba później dłużej czekać, żeby to się wszystko ładnie wchłonęło. Także produkt, jeśli chodzi o działanie, jest ok, ale cała reszta, pomijając oczywiście piękny zapach, jest słaba, więc po ten balsam na pewno nie sięgnę, po ten mus. Ale tutaj mam kolejny produkt do nawilżenia ciała i ten produkt uwielbiam. Jest to takie masło do ciała z minerałami z Morza Martwego. To jest ten zapach w stylu bardziej męskiego, ale ja bardzo lubię ten zapach. To jest taka szara seria w Avonie w Planet Spa. I on, uwaga, on nawilża super.
Rozsmarowywuje się dosłownie jak masełko na ciele. Super się wchłania. Działanie jego jest super. Ten słoiczek jest dosyć problematyczny, bo tak jak mówię, to się słabo wyrabia, więc to za każdym razem jest ciężko, czasami można sobie skórę nieźle przyciąć, ale wizualnie wygląda to bardzo ładnie. Ale jest niewydajny. Taka pojemność kosztuje około 20 zł na promocji, a jest w ogóle niewydajny, bo ja jestem w stanie ten produkt zużyć w niecały miesiąc, gdzie inne produkty, tak jak na przykład ten, zużywałam grubo przez 2-3 miesiące, a ten jest w ogóle niewydajny. Nie no, może przesadzam, ze 2 miesiące max. Ale ten jest niewydajny i to tak mówię Wam, że niecały miesiąc i to tak nie używając codziennie, więc jest niewydajny, ale sam produkt sobie jest super. Peeling do ciała Avon Planet Spa to jest już co innego, bo to jest, w sensie chodzi mi o serię. To nie jest ta seria z minerałami z Morza Martwego, tylko z aktywnym węglem. Powiem Wam, że zapach ma słaby, też męski, ale słaby, ale peeling sam w sobie był w porządku. Na długo starcza, bo on jest bardzo wydajny, nie trzeba dużej ilości, żeby wypeelingować ciało. Dobrze się spłukuje, nie wysusza, nie podrażnia. Także w porządku produkt. I tu mam z tej samej serii, jest to intensywnie oczyszczający płyn do mycia twarzy z aktywnym węglem. Ja z tej serii Planet Spa, jeśli chodzi o te właśnie żele do mycia buzi, miałam kilka i w sumie to wszystkie działają tak samo. Ten miał być oczyszczający, używałam go przez cały czas, jak go kupiłam, to używałam tylko jego, nie używałam żadnych innych żeli, jeśli chodzi o oczyszczanie buzi i spoko się sprawdzą. Nie przesuszał mi dodatkowo skóry po umyciu, nie czułam takiego efektu ściągnięcia, więc ja Wam mogę polecić ten produkt. Kolejna rzecz do pielęgnacji, ta już będzie do włosów. Jest to spray przeciw wypadaniu włosów, jest to Dr. Sante Aloe Vera. I właśnie jest to spray, który ma nam pobudzać jakby tutaj wzrost włosa, wspomagać przeciw wypadaniu i dodatkowo je pielęgnować. Powiem Wam, że zużyłam ten produkt cały.
Ale czy bym zauważyła jakieś działanie, żeby coś mi mniej wypadało, albo żeby włosy mi się bardziej odbudowały, czy coś, to szczerze nie. Więc produkt mi nie zaszkodził, bo też mi włosów nie obciążał, nie wyglądały one gorzej po jego używaniu. Natomiast nie zrobił nic, przynajmniej ja nic nie zauważyłam, także no nie polecam Wam go, szkoda po prostu kasy na coś, co w ogóle nie działa, ale zapach ma bardzo ładny. Mój ulubiony zmywacz do paznokci, oczywiście Avon. Ja ten zmywacz bardzo lubię, wiele lat go używam, jestem naprawdę jego fanką, także ja Wam go zawsze polecam. Krem do rąk Isana, też aloe vera. Produkt niezbyt mocno nawilżający. Bardziej bym powiedziała do normalnych dłoni, do normalnej skóry, nie do suchej, bo myślę, że z suchą mógłby sobie nie poradzić. Na początku jak go się używa, to klei się, gdzie ja na początku jak użyłam, to mówię o nie, ale po chwili, po jakichś 2 minutach już jak on się wchłonie, to czuć ten produkt na dłoniach, natomiast nie ma tej już lepkiej, takiej tłustej warstwy, także taki kremik całkiem w porządku. Zużyłam też ostatnio taką mgiełkę do ciała, jest to mgiełka Riri by Rihanna i jest to mgiełka taka w słodkim zapachu, o słodkim zapachu. Bym powiedziała, że bardzo słodkim, ale ten zapach bardzo mi się podobał, miło mi się jej używało. Zapach się całkiem nieźle utrzymuje, także jak ktoś szuka czegoś tego typu, to mogę Wam polecić. Ich jest kilka różnych wersji zapachowych, także myślę, że każdy by znalazł coś dla siebie. Ja tą mam z Biedronki. I tutaj mam też drugą. Jest to zapach, nie wiem jaki. <laughs> Coś tam Fleur. I jest to już troszeczkę inny zapach, bo on jest mocniejszy. Taki bym powiedziała bardziej korzenny, piżmowy, ale ten mi się chyba bardziej podobał i był mocniejszy i też był troszeczkę trwalszy. Ale tak jak mówię, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja te mgiełki Wam mogę polecić. Kulka pod pachy. Ja mam wersję taką bardziej kwiatową, to jest ta z różowym tym.
Ale powiem Wam, że wolę tą klasyczną wersję, czyli tą klasyczną z granatową zakrętką, bo tamten zapach mi bardziej odpowiadał. Kulka jak kulka, no tutaj nie ma się co za bardzo rozpowiadać, ale jeśli chodzi o preferencje zapachowe, to wolę tą granatową. Tu mam jeszcze jeden zapach, jest to zapach z Avonu, jest to Scent Mix i ja mam tutaj Sparkly Citrus i to była wersja taka zielona. Bardzo fajne, delikatne zapachy. One się nie utrzymują zbyt długo. Nie są też zbyt intensywne, ale jeśli ktoś szuka po prostu tanich takich perfum do torebki, bo to jest małe takie mała poręczna buteleczka, to myślę, że można sobie sprawić. One bardzo często kosztują w Avonie po 10 zł, po 15, także za tą cenę nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego, a zapachy są naprawdę bardzo ładne. I ja też mam jeszcze inne dwie wersje zapachowe i też są naprawdę fajne. Takie to jest takie perfumki idealne do torebki. Jeszcze mam jedną rzecz z pielęgnacji i to jest taka mała próbeczka marki Mary Kay i to jest krem na noc i w sumie tyle. Powiem Wam, że ta próbka starczyła mi na długo. Zapach tu jest praktycznie niewyczuwalny, taki delikatny, naprawdę delikatny, ale krem sam w sobie na noc się sprawdzał u mnie super. Też się nie kleił. Ja byłam zadowolona z tej próbki, a starczyła mi ona na takie codzienne używanie na noc z pół miesiąca, także naprawdę spoko. A ta próbka, nie wiem, czy tu jest napisane, ile ona ma. Pewnie nie. A nie ma, 9 gram. Także naprawdę wydajny produkt. Co my tu mamy? Mam dwie pomadki do ust. Obydwie to są teoretycznie ta sama wersja. Już Wam pokazuję chyba tak. Jest to AA Hydra Intense. I muszę Wam powiedzieć, że zmieniło się opakowanie, ale i zmieniło się niestety wszystko w tej pomadce. Jak byłam zadowolona z tej, tylko nie wiem, która jest teraz, więc ciężko mi jest powiedzieć, ale byłam zadowolona z tej wcześniejszej wersji dosyć mocno, bo fajnie nawilżało, fajnie ta pomadka nawilżała usta, konsystencja jej też była fajna, natomiast ta wersja nowa kompletnie już nie nawilżała moich ust, kompletnie się do niczego nie dawała i ta konsystencja była okropna, taka jakbym wazeliną usta posmarowała. No naprawdę. Nie wiem, dlaczego firmy to robią, że zmieniają fajny produkt <laughs> na okropny. Także w tym momencie jej nie polecam. Tą wcześniejszą wersję uwielbiałam, tą nową nie.
Zużyłam puder prasowany matujący z Bell Look Now. To był taki biały puder. Powiem Wam, że był to taki fajny puder. Ja go czasami nawet używałam na takie wieczorne wyjścia i wyglądał dobrze na skórze, ładnie się rozprowadzał, nie tworzył takiego ciastka na buzi, ale mam wrażenie, że jak były robione zdjęcia, na przykład z flashem, to moja twarz wychodziła strasznie biało. Wyglądałam jak taki, jakbym się mąką wysmarowała, także na co dzień, ale nie do zdjęć. Fajny produkt. Avon. To jest korektor. Właściwie puste opakowanie po korektorze. To są te kremowe korektory, które ja uwielbiam z Avonu. Ja Wam je naprawdę bardzo polecam. Teraz mam jaśniejszą wersję i też już mi się w sumie kończy, ale to są naprawdę fajne korektory. Kolejny korektor jest to Catrice Liquid Camouflage i ja mam w kolorze 015. I to są te korektory, które wszyscy doskonale znamy. Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię te korektory. One fajnie się sprawdzają, dobre mają krycie, jeśli chodzi o moją osobę, u mnie się sprawdzają. Ale ja mam wrażenie, że zarówno korektory, jak i podkład All Matte Plus czy coś takiego, one mi wysuszają buzię. All Matte Plus to w ogóle mam wrażenie, że on mi po pewnym czasie przy zbyt długim stosowaniu on mi tą buzię zapycha. Natomiast to mam wrażenie, że mi wysusza okolice wokół oczu, bo jak ja go stosuję, to później czuję tą skórę, ona jest taka aż wieczorem, jak zmywam na przykład makijaż, to tak mnie aż tutaj piecze czasami. A jak kończę ten produkt, to później wszystko wraca do normy, także produkt fajny, ale ja już po niego nie sięgnę. Chyba że będzie na jakiejś super promocji, po prostu go kupię tak raz na jakiś czas, żeby zużyć, ale tak do codziennego stosowania to nie. Dajcie znać, czy miałyście i czy u Was był taki efekt, czy to po prostu ja mam taką skórę. Bardzo fajny zużyłam tusz. Jest to Max Factor 2000 kalorii i ja zużyłam kilka opakowań tego tuszu. Powiem Wam, że jest naprawdę fajny. Nie robi efektu wow na rzęsach, ale ja miałam problem z tym, że że tusze osypywały mi się i odbijały mi się po prostu na górnej powiece. I kupiłam właśnie ten tusz na promocji i problem zniknął.
Szukam cały czas jeszcze jakichś innych właśnie tuszy, które by miały po prostu lepszy efekt, jeśli chodzi o rzęsy, żeby one tak fajniej, wiecie, wyglądały, bo to po prostu tylko podkreślało, przyciemniało mi rzęsy, nie robiło z tymi rzęsami no za bardzo nic, więc dlatego szkoda, bo gdyby jeszcze miał dodatkowo taki efekt, że wiecie, by pogrubiał troszeczkę i wydłużał, to by było super, a tak no to fajny produkt, ale no czegoś mu brakuje. Zużyłam duo do brwi z Catrice. Ja już miałam to bardzo długo, <laughs> powiem Wam, że uwielbiam te duo. Teraz używam duo z Essence, bo też muszę je zużyć, ale mam już zakupione kolejne opakowanie, więc na pewno wrócę do tego, bo te kolory super mi pasują. I mam trzy rzeczy do ust. Pierwsza pomadka, którą zużyłam, to jest pomadka, która kiedyś była bardzo popularna na YouTubie. Jest to 070 Airy Fairy. Jest to taki brudny róż. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć trochę tego koloru. Naprawdę fajna pomadka. Fajnie wygląda na ustach. To jest taka pomadka do codziennego makijażu, bo to jest jednak taki nudziak, trochę róż, trochę właśnie taki zgaszony róż. Bardzo fajnie, ale ja takie kolory też lubię właśnie do codziennego makijażu, także to są idealne takie kolory dla mnie. Również w podobnym odcieniu mam tutaj kredkę właśnie z Smart Girls Get More. I to jest Nude Pink 01 i to był też taki nudziak dosłownie. Bardzo jasny taki brudny, brudny róż. I w podobnej oczywiście kolorystyce pomadka z Bell. Ja Wam ją pokazywałam w ulubieńcach. Bardzo fajna, też taki brudny róż. Tu już raczej nic nie zobaczycie. Naprawdę, naprawdę fajna pomadka i na pewno po tą z Bell sięgnę ponownie, jak tylko trochę uszczuplą się moje zbiory <laughs> kosmetyczne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To już były wszystkie produkty. Jeśli używałyście któregoś z tych produktów i chciałybyście się podzielić na temat właśnie opinią na ich temat, albo jeśli macie jakieś fajne kosmetyki warte polecenia, których nie pokazałam w filmie, których nie używałam, a chcecie mi polecić, to również dajcie znać w komentarzu. Ja Was też zapraszam na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!